Pożytku będą mieli kibice i sztab szkoleniowy Górnika Łęczna, bo pokazał na starcie tego sezonu, że jeżeli gra, to daje dużo w ofensywie albo bardzo dużo.
Jest tam na kogo grać, czeka Czubak, też Tornike Gaprindaszwili. Dzisiaj analizując sobie grę Arki, aż 5 asyst w tym sezonie Gruzina. Muszą na niego uważać. I po raz kolejny powietrzem i jest gol! Karol Czubak 1-0. W pierwszej minucie meczu otwiera wynik.
Ależ początek tego meczu Karol Czubak pokazał, że jeżeli zostawisz mi tu trochę, zostawisz mu troszkę miejsca w polu karnym, to on z tego korzysta i robi to, co potrafi. Świetny strzał głową.
No Arka zaczyna ten mecz najlepiej jak tylko się da. Patrzymy jeszcze raz do któregokolwiek z zawodników w żółtej koszulce.
Był wbiegający w pole karne João Oliveira, ale o tym za chwilę.
Ależ teraz szansa i chyba będzie rzut karny. To musi być rzut karny i tak też właśnie się dzieje. Faulowany Przemysław Banaszak przez Pawła Lenarcika. Też nie miał większych wątpliwości Łukasz Szczech.
Cika. Banaszak.
Banaszak czy Lenarcik? Stanęli w oko w oko, jest gwizdek. Przemysław Banaszak! I jest 1-1, chociaż na rękach miał to Paweł Lenarcik.
Jest radość Banaszaka. Górnik Łęczna wyrównuje stan rywalizacji po tym rzucie karnym. Duża zasługa tego piłkarza, bo on sam wywalczył jedenastkę. I jeszcze teraz chwilkę podbiegł do ławki, by dać czas sztabowi szkoleniowemu.
Był Borecki, jeszcze Arkowcy. Teraz Gojny. Lewą nogą Gojny! No, przed Kostrzewskim ostatecznie poradził sobie golkiper Górnika. Gaprindaszwili chyba faulowany i chyba też będzie żółta kartka dla Dominikasa Barauskasa. A Przemysław Banaszak, on może się naprawdę dzisiaj podobać. Rozpoczęła się druga część gry, no i też musi też podobać się kibicom Górnika, ale jest Arka Gdynia, jest Gojny, był Jakubczyk. Teraz Joao Oliveira przed szansą pokazania indywidualnej jakości. Oliveira, Czubak i słupek.
Ale wcześniej przewinienie. Wcześniej jest faul odgwizdany przez
Przez Karola Czubaka my oglądamy powtórkę tej sytuacji. Tutaj też ładnie sobie przełożył do prawej nogi i faktycznie gdzieś
W końcu inaczej João Oliveira nie chciał.
w tym meczu Dawid Ogaga. Ogaga, ach, gdyby zagrał z pierwszej piłki, to naprawdę mogło być ciekawe, bo mieli okazję na tak zwane one-two, a teraz gol! 2-1 dla Górnika Łęczna, kapitalnie z drugiej linii wbiegł Paweł Żyra.
Kapitalne wbiegnięcie tego zawodnika, o którym mówisz, ale doceńmy, co zrobił Jakub Bednarczyk. Kapitalna centra lewą stopą. Wszystko zagrało tutaj jak trzeba. Świetny timing. Górnik Łęczna strzela gola, na którego zasłużył.
I tutaj to zagranie No wydawało się, że popsuł to Dawid Ogaga, później przełożył sobie do lewej nogi Kuba Bednarczyk, no i Paweł Żyra, jak pan profesor z drugiej linii w pole karne, idealnie. Vitalucci źle to zrobił,
Ale nie uda się tej piłki przechwycić.
ale przewrócił się, wstał teraz kapitalne podanie, czy będzie 2-2? Skóra nie ma gola! Poprzeczka!
Ależ to była okazja dla Arki. Stanął oko w oko z Kostrzewskim.
Nawet nie Ekstraklasa, to Premier League, natomiast Kacper Skóra, no tutaj zabrakło centymetrów po prostu.
Widzimy jeszcze raz powtórkę całej sytuacji. Miałem wrażenie...
Nie wiem, czy nie... Barauskas, no teraz udało się tę piłkę przedłużyć, jest szansa dla Górnika, czy zamknął ten mecz? Nie trafia w tej sytuacji Branisław Spacil. Czy będzie zgarnięta ta druga piłka?
Ale było.
Jest, ale nabity prosto w głowę Paweł Żyra i to jest koniec meczu. Porażka Arki Gdynia u siebie z Górnikiem Łęczna staje się